Witam Was, moi kochani, serdecznie. Tak, to już kolejny odcineczek. Mieliśmy tym razem przetestować tak zwane otwarcie skarbonki za pomocą gestu inicjalizacyjnego. I jeszcze na dodatek ta skarbonka ma się automatycznie zamknąć. Skarbonka w cudzysłowie, mówimy tu o rozpoznawaniu gestów. Ale w tym celu też, żeby się nie bawić, żebyście mieli kolejny projekt, w którym to zrobimy jak zwykle copy, paste szybciutko, poradnik 04, trach, maina sobie już tu przywołamy, wchodzimy w konfigurację do pliku H i proszę bardzo, dodajemy jedyneczkę. Tylko zanim ją dodam, to Wam jeszcze znowu pokażę na dole, że wyszarzone mamy przede wszystkim, o właśnie, zobaczcie, co tu mamy wyszarzone, to jest obszar callbacki i ich argumenty. To tu już możemy zobaczyć, że dla gestów <clears throat> na potrzeby mechanizmu gestów inicjalizacyjnych będą dostępne aż dwa callbacki, słuchajcie, tak? Callback pierwszy tutaj, gesture start i callback te gesture end. Aha, to będzie trzeba powołać kolejną własną funkcję, a nawet dwie funkcje, które zdarzenie PAJ 7620 event wywoła w momencie, kiedy właśnie wystartuje prawidłowo rozpoznana gestura czy gest inicjalizacyjny oraz kiedy się zakończy. Czy trzeba koniecznie korzystać z tych callbacków? Nie, nie trzeba. Można ich nawet nie powoływać, a to będzie działało. Tylko pomyślcie sobie, wszystko byłoby takie głuche. Kto będzie wiedział, będzie machał łapami, zapomnicie, a tu nie wiadomo, czy to wystartowało już, czy nie, rozpoznawanie i tak dalej. Po to jest to tak fajnie przemyślane, że taki gest, że ten zdarzenie startowe jest ważne, bo wtedy sobie można pipnąć, pamiętacie, że klik, klik, na przykład wave albo tam zbliżenie tego, to ma kliknąć i ma się zrobić dopiero rozpoznanie, włączenie rozpoznawania gestów i tak dalej, tak? A jak się zakończy automatycznie timeouta, będziemy mogli sobie sterować, to ma być znowu, żeby zrobić pik, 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 że się zakończyło, koniec czasu na zabawę ze wszystkimi gestami. Jak zwykle tutaj, jak widzimy callbacki, to będzie widać, jakie one będą przekazywały nam informacje. Tu macie jak zwykle wszystko opisane. Tak samo ten pierwszy przekazuje nam wskaźnik na czas timeoutu, który domyślnie wynosi 2,5 sekundy, czy tam bodajże 2 sekundy w bibliotece, a wy będziecie mogli go wyregulować sobie nawet otwarcie skarbonki nie na 2,5 sekundy, tylko na 5 sekund, albo nawet na 15, jak chcecie. To jest już będzie bardzo wygodne stosowanie we własnych różnych, przeróżnych projektach. A następnie, słuchajcie, przy starcie będzie przekazany wskaźnik na filtr, dlatego że to tak działa, że normalnie jak się użyje tego mechanizmu, to po starcie biblioteki filtr jest tak zrobiony, że działa, on jest nastawiony tylko na ten gest inicjalizacyjny. To wewnątrz biblioteki jest nastawiony, więc jakby z zewnątrz lepiej go nie psuć tą funkcją do zmieniania, tak?
Natomiast jeśli, przepraszam, on wystartuje, a chcielibyście, żeby niekoniecznie były wszystkie gesty rozpoznawane po otwarciu, jak ja to nazywam, skarbonki, tylko niektóre, to możecie w locie za pomocą tego wskaźnika po starcie gestu inicjalizacyjnego też zmienić, tak? I tak samo na wyjściu. Na wyjściu domyślnie założy się filtr taki 0, że żaden gest ma znowu nie działać po zamknięciu skarbonki. Ale być może będziecie chcieli, żeby działał jakiś filtr, żeby działał jakiś tam jeszcze inny gest oprócz inicjalizacyjnego. Na przykład dla rolet w górę, w dół, tak? A nie te inne do menu. Proszę bardzo. Oczywiście niezależnie będzie działał kręciołek, ale wy w tych zdarzeniach będziecie mogli te kręciołki włączać, wyłączać funkcją, która też jest później Wam dana. Dobra, dlatego słuchajcie, szybciutko włączamy sobie jedyneczkę. Pamiętajcie, że to zabiera troszkę zasobów dodatkowych. Zwykle musimy podawać, i tu też będzie kolejny timer, trzeba podać, bo jak sobie zajrzymy teraz, jak mamy jedynkę na, zobaczcie, na koniec się odblokowało rejestracja, a widzicie, to do rejestracji, tylko znowu się przełączę na inną kamerę, żeby było szerzej widać, to do rejestracji trzeba podać własnego callbacka, trzeba podać GF init, czyli filtr na gest, który ma być inicjalizowany i trzeba, słuchajcie moi drodzy, jeszcze podać dodatkowo kolejny wskaźnik na kolejny timer programowy i jeszcze na końcu podać właśnie ten interwał tego czasu. Tu jest oczywiście wszystko jak zwykle opisane, czas w milisekundach na timeout, po którym kończy się wykrywanie gestów. Tak? Można sobie to ustawić w zasadzie przy starcie callbacka, czy przy rejestracji callbacka, czy to ma być 2 sekundy, 5 i tam ile chcecie, tak? No więc dobrze, skoro tak, to my po pierwsze teraz w tym naszym mainie może wyłączmy sobie to włączanie, wyłączanie gestów, to zakomentuję, tak, w tym następnym projekcie. Tamte inne złożone, niezłożone mogą się rozpoznawać, bo też powinny działać po inicjalizacji. My teraz będziemy chcieli sobie, moi drodzy, właśnie załączyć kolejnego callbacka. Ja już tu sobie skopiuję i Wam pokażę w całości, bo tu mamy tak, rejestr główny callback, rejestr ten callback do kręciołka. No to teraz kolejny, słuchajcie, register callback i podaję mu GF wave, żeby na przykład gest inicjalizacyjny to żeby był ten wave, tak? Podaję mu kolejny timer trzeci i ustawiam mu na początku, żeby tylko było 2 sekundy timeoutu. Będziemy mogli to zwiększyć tutaj albo w locie potem wewnątrz callbacka. I chcę swoją funkcję nazwać myInitGSStart, czyli start gesture tego inicjalizacyjny, tak? No to w związku z tym znowu Ctrl C, sobie jak wymyśliłem taką nazwę dziwną, to wchodzę void, ciach, otwieram nawias, zamykam ciach, tworzę jakby ciało tej funkcji, tylko właśnie nie pamiętam, jakie były argumenty, kto tam będzie na pamięć to wszystko pamiętał, dlatego podjeżdżam sobie do pliku H i proszę bardzo, z tego gestu robię Ctrl C, I Ctrl V, moi drodzy. I już mam to, o czym mówiliśmy. Ale mamy do rejestracji jeszcze drugi callback. Dlatego też drugi callbackuś. <laughs> Dlatego też, czyli na wyjście jeszcze, Ctrl C tutaj sobie zrobię. I proszę bardzo, teraz to już biblioteka będzie w sposób najbardziej wypasiony zrobiona. I tutaj inicjalizuję tylko własną funkcję myInitGestureEnd, tak? Tutaj start, a tutaj end. No to tak samo, tę funkcję muszę teraz napisać nad mainem gdzieś tu sobie na szybko. Void, ciach, otwieram nawias, zamykam, nawiasy klamrowe i teraz jakiś argument, tak? Znowu przechodzimy do pliku H i tu widzimy, że tylko mamy jeden argument, czyli tak naprawdę filtr na wyjściu, wskaźnik na filtr, który możemy zmienić, ale nie musimy. A to jak mówiłem, to jak chcemy. Proszę bardzo. I zobaczcie teraz, biblioteka będzie najbardziej taka wypasiona, najwięcej zasobów zużyje, ale to wszystko i tak będzie minimalnie czasowo. Żadnych delayów. Wszystko na timerach programowych i w oparciu o timery sprzętowe. No, działa to maksymalnie optymalnie. Same odczyty, które po przerwaniach nastąpią, to jest tak zoptymalizowane, że shocking, słuchajcie. Natomiast dłuższe przerwy w callbackach, które wystąpią, bo sobie wkleiliśmy nawet tu jakieś delaye z buzzerem, nawet ręczne jakieś delaye, w niczym nie przeszkodzą w pracy biblioteki, słuchajcie. Nadal nic się nie zatną gesty, wszystko będzie działało po kolei tak jak trzeba. A zatem, jak tu oprogramować sobie te callbacki? No proszę bardzo, tak przykładowo na szybciorka. Zróbmy sobie może w ogóle w programie głównym, też używając tego całego, o tutaj naszego ifa, if init gesture równa się 1, tak, a równa się 1, to na pozycji LCD locate 1, 0, czyli w drugim wierszu wyświetl mi napis waiting init gesture, tak, żebym wiedział, że oczekuję. Tak było też w tym pierwszym przykładowym programiku. I teraz przy wyjściu tak naprawdę z tegoż callbacka to samo mogę zrobić, tak? Bo przy wyjściu z callbacka, czyli w tej funkcji myInitGesture, nie start, tylko end, to samo chcę wyświetlić, ale mówiliśmy jeszcze, że chcę tutaj sobie trzy razy bipnąć i też z ciekawości nawet wkleić jakiś myDelay 100, żeby też pokazać Wam, że wydłużanie różnych callbacków nie przeszkodzi nam, niechcąco wydłużanie, bo później tutaj delayów też pamiętajcie, nie będziecie używali, tak? Mam nadzieję, że to zrozumiecie, że tylko pokazuję przykładowo, że one tu nie zaszkodzą działaniu biblioteki. Tak jest napisana, ale żebyście tego nie używali. Czyli przy wyjściu ma nam się zrobić bip, przecinek na 100 milisekund, bip, bip. A przy wejściu ma nam się zrobić buzz bip, tylko króciutki, tak? I ma nam się wyświetlić napis w drugim wierszu, słuchajcie, all gestures, czyli już od tej pory wszystkie gesty są rozpoznawalne. Pamiętacie, zrobiliśmy gest inicjalizujący ustawiliśmy jako wave. Sprawdźmy, czy działa. Tak też było to w tym programiku przykładowym, ale który pokazywałem we wcześniejszym poradniku, ale zaraz sobie zmienimy ten gest i zobaczymy, czy można wybrać dowolny inny. Tak? Przełączę się na inną kamerę, żebyście również widzieli tutaj zestaw ATB, nasz ukochany z tym czujnikiem i żebym ja to mógł w miarę tutaj sterować dla Was, żebyście też widzieli. Wgrywamy sobie to do procka. I proszę bardzo, od tej pory żadne gesty nie powinny działać, poza tym gestem inicjalizacyjnym. Widzicie, przesuwam. Ale, co ciekawe, kręciołek mamy włączony, że działa. Możemy go oczywiście zablokować, ale jak nie, to jest bardzo fajne. O, teraz mi wskoczyło All Gestures, bo jak jest krzywo tu kręcę, to niestety przy kręciołkach można niechcąco wyklikać sobie wave'a, tak? On czasami może wejść niechcący całkiem, przypadkowo. Gorzej będzie, zawsze najciężej jest uzyskać jednak nie wave'a, bo zobaczcie, teraz zrobię wave'a, to normalnie All Gestures i od tej pory z timeoutem mi się rozpoznają, widzicie, wszystkie gesty po kolei mi wchodzą, te numerki się pokazują. Ale spróbujmy sobie zainicjalizować nie wave'a, tylko wprowadźmy sobie filtr na przykład na backward, czyli odsunięcie ręki od czujnika. Słuchajcie, żadne gesty nie działają, to jest taka podpowiedź, jak mądrze używać tych gestów, albo tego backwarda, gdzie w Andruino, słuchajcie, w Aldruino, <laughs> wiecie, z czego się śmieję. W Aldruino przy tym backwardzie i forwardzie wykrywali, czy jest up, czy down i tak dalej, żeby to pominąć i delayami strzelali. A tutaj po co nam? Mamy wyłączone wszystkie gesty, filtr jest ustawiony tylko na backward, to zobaczcie, jaka teraz będzie przyjemność. Tak? Proszę bardzo, moi drodzy. Nic tam nie wskoczy przypadkowo. Jechane. Ciach. Wgrywamy do procuszka. Wgrało się i teraz zobaczcie. Ciach, ciach, żaden gest nie działa. Wave też nie działa, a robimy odsunięcie. Proszę bardzo, all gestures. I teraz możemy działać. Proszę bardzo, już wszystkie gesty. Spróbujmy złożony zrobić. Ten taki, że nam miał, musiałem znowu odblokować. O, ten nam zadziałał. Teraz ten, przepraszam, znowu muszę go, za szybko mi się blokuje. Jeszcze raz. Tamten gest złożony chcę uzyskać. Jeszcze raz. Ach, czekajcie. Muszę zwiększyć, bo dałem sobie 2000, trochę za krótki ten czas, widzicie, skarbonka się otwiera. Jeszcze raz zobaczcie, jak zrobię backward. Przepraszam, ciach. To 2 sekundy i się wyłączy sam, tak? I się wyłączył. Dajmy sobie, kurde, 12 tysięcy milisekund, czyli niech to będzie, słuchajcie, 12 sekund, aż ta skarbonka otwarta. A co nam? A kto nam zabroni, tak? Możemy i tak zrobić. Teraz zobaczcie, zrobimy sobie Backward i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12, trochę za szybko liczyłem, 13, 14, o i się zrobiło. Po około 12 sekundach się wyłączyło, tak? To teraz robimy sobie backward, proszę bardzo, odblokowane. Mogę spokojnie sobie teraz działać prawo, lewo i spróbuję zrobić sobie ten gest złożony teraz na spokojnie. Ciach, ciach, ciach. Powstał, powstał. Ten do zbliżania i oddalenia też powstał. Wszystko działa, jak widzicie, mamy spokojnie czasu, nie musimy się śpieszyć. Ale teraz zobaczcie ciekawostkę. Wrócę, ach, tylko że ja tu jestem w innej, w tej kamerze nie widać. Tutaj przed chwilą dałem 12 tysięcy było w tym miejscu, tak? Ale nie było widać, jak to wpisywałem. Wrócę do tych 2000 i zobaczcie, że nie na darmo tutaj w tej funkcji start init, gesture start init jest przekazany przekaźnik na ten timeout. On domyślnie ustawiliśmy go na 2000. Ale słuchajcie, panowie i panie, albo panie i panowie, my możemy sobie go tutaj w locie przedłużyć. Gwiazdka MS równa się na przykład 15 tysięcy po rozpoznanym każdym geście, albo po jednym może być na tyle, po drugim na tyle może być przewidziany timeout, tak, czy jak zrobimy jakiś gest, na którym nam zależy, żeby skarbonka się szybko zamknęła, to się, no po prostu kombinacje alpejskie do woli. Proszę bardzo, kompiluję. Pamiętacie, że jest ustawiony przy inicjalizacji na 2000, więc jak zamacham i nie będzie innego gestu, nie zamacham, tylko zrobię mu tego backwarda, to powinien najpierw się po 2 sekundach, uwaga, nie, od razu dobrze, wskoczyło mu tamto, przecież dobra, zrobił się init start, wyskoczył i już nam zmienił na 15 tysięcy, widzicie? I my tu sobie gadamy, a to za chwilkę się skarbonka już się zamknęła. Minęło właśnie 15 sekund. Uff! Jak widzicie, tych możliwości jest naprawdę, naprawdę sporo. Spróbuję przygotować później jeszcze dla Was projekt 05, w którym wszczepimy to wszystko, łącznie z tymi hash define'ami, żebyście mieli ten dokładnie przykładowy projekt, który Wam pokazywałem z możliwościami biblioteki, żebyście mogli sobie zapoznawać się i garściami czerpać z możliwości tejże biblioteki. I teraz uwaga, to jest teoretycznie ostatni odcinek tego cyklu. To od teraz, odkąd on się pojawi, liczy się czas, kiedy patroni będą mogli zwracać się z prośbą o bibliotekę. Teraz jak to mówię, ja go nie wiem, kiedy wrzucę go do sieci, na YouTube'a, kiedy go zmontuję i tak dalej. Więc powiadam Wam teraz, to będzie napisane na dole w opisie, do kiedy jest dokładnie czas. Tego czasu nie będzie tym razem 2 miesiące, tylko miesiąc czasu, szanowni patroni, tak? Bardzo Was proszę, będziecie mieli tylko miesiąc czasu od daty ukazania się tego poradnika, aby napisać maila na patron@atnel.pl. To jest oczywiście tylko dla stałych patronów ze wsparciem 25 zł i więcej, to ci patroni będą mogli dostać tą bibliotekę zupełnie za free przez ten miesiąc, dłużej nie. Stali patroni z co najmniej 6-miesięcznym wsparciem, a zatem zawsze proszę w tym mailu, tak jak ostatnio również mi piszecie, za co dziękuję, że jestem patronem nieprzerwanie od tylu i tylu miesięcy. To mi ułatwia później szybsze sprawdzenie, czy to jest <laughs> zgodne z prawdą. Oczywiście ja Wam wierzę, ale ponieważ zdarzyło się kiedyś, że ktoś próbował tutaj nadwyrężyć, to też dlatego, moi drodzy, mam nadzieję, że mi wybaczycie, że to sprawdzam, tak? Więc piszcie przez miesiąc czasu. A dlaczego przez miesiąc? No dlatego też, że chciałbym pobudzić wasze oglądanie. Ja wiem, że ktoś mi tam w komentarzach napisał, że a nie będę włączał tych dzwoneczków do powiadomień, bo jak jestem w jakimś sklepie, to po co mi ma brzęczeć telefon? No Jezu, to przecież to nie o to chodzi. No, przecież <laughs> powiadomienia można włączyć, żeby były wyciszone, ale żeby później jak sięgamy do telefonu, to żebyśmy widzieli przecież, że jest powiadomienie. No przecież z telefonów można w ten sposób korzystać. I wtedy wejść, zobaczyć na ten poradniczek, <laughs> już tu chciałem przewrócić kartkę <laughs> jak w książce i zobaczyć i ewentualnie zamówić sobie już coś jako ten patron, tak? A nie narzekać, że chociaż nie wiem, czy to był patron tak w ogóle, tak? Że jak jestem w sklepie, to nie chcę, żeby mi pikało coś. No przecież można w telefonach pikania wyciszyć na przykład od YouTube'a i już. Ale później, kiedy sięgam na spokojnie do telefonu w domku, po pracy, wieczorkiem, przy kawce albo przy tam czymś, szyja i tak dalej, to już można sobie przeanalizować te wszystkie zgłoszenia i tam bibliotekę taką czy inną zwrócić się na patron@atnel.pl, żeby dostać. Ale tak jak mówię, to jest czas start, ale pamiętajcie, że po tym poradniku ukaże się jeszcze bardzo ciekawy poradnik, aż mnie teraz powiem Wam, że tak aż muszę się tutaj wyprostować, bo ciareczki przechodzą mnie wszędzie po całym ciele. Poradnik, może takie wideo z prezentacją super ciekawego urządzenia, właśnie wykorzystującego czujnik gestów, a jednocześnie wiedzę z Orange Booka, słuchajcie. Połączymy to bowiem z komunikacją USB w trybie HID, czyli bez konieczności stosowania żadnych sterowników do Windowsów. A co z tego wyjdzie? Jakie ciasto upieczemy? Co będzie? Mniam! Teraz nie mogę nic powiedzieć. Czekajcie na ten kolejny poradnik, bo to będzie, myślę, dla Was kolejna niezła niespodzianka i szok. Oczywiście, jeśli macie jakieś pytania do tej biblioteki, to zadawajcie je. Tutaj jest śmiało takie ogólne na YouTubie, ale jeśli później już, jak ona, bo ona też po tym poradniku ukaże się w naszym sklepie, jeśli zakupicie, będziecie mieli jakieś problemy z jej wykorzystaniem i tak dalej, to śmiało na forum z kawałkiem kodu, ale nie z biblioteki, <laughs> słuchajcie, tylko z kodu z własnego waszego main C. Gdybyście czegoś w poradnikach nie załapali, czy w tych przykładowych projektach, to zawsze możecie zadać pytanie. Zobaczcie, że no, mnóstwo czasu poświęciłem na komentarze, na bardzo dobre udokumentowanie działalności tych wszystkich funkcji. Stworzyłem do tego poradniki wideo, biblioteka bez żadnych delayów, mamy palec jako encoder, świetnie to wszystko działa, niezależne zdarzenia, callbacki, a wszystko sprowadza się do tego, zobaczcie, że nasz program główny to cały czas jest tylko PJ7620 event, tak? Papierosek. I to robi robotę, słuchajcie. A nie, że wy musicie, że ja wam tu nakazuję jako stwórca biblioteki, że weź ta rób ta tam takie jakieś ino, skecze, kabarety i tym podobne rzeczy, słuchajcie. To bzdury, bzdety i tak dalej. Dlatego też powiedziałem, że biblioteka ma za zadanie również was nauczyć programowania, utrwalić sobie, czy przećwiczyć, co to są te callbacki, co to są te zdarzenia, bo jak się je zrozumie, to chociażby od tej strony użytkowej, jak jesteś początkującym i jeszcze tam głębiej się nie wgłębiłeś w ten język C, no a w Bluebooku już są nawet wstępnie opisane callbacki, tak? Warto się uczyć, warto sięgać do tych książek, które tu za mną stoją, słuchajcie, i odrobić lekcje, bo później robi się, moi drodzy, przyjemniej. Dobrze, to by było na tyle chyba. Pamiętajcie też o łapkach w górę, o zasubskrybowaniu kanału, o dzwoneczkach, żeby przypomniały Wam w następnym razem o tym, żeby w razie czego sprawdzić, jakie są promocje dla moich ukochanych, naszych ukochanych patronów. Zapraszam na następne poradniki. Oczywiście pomijam ten super ekstra z tym urządzeniem, który się pojawi, ale na kolejne poradniki, kolejne sensory może jeszcze, a myślę, że coś nie coś będzie i to ciekawe rzeczy. I lecimy, tak? Dlatego też zapraszam do patronowania na serwisie patronite.pl. To jest bardzo ważne, ponieważ nam to pomaga rozwijać ten kanał i częściej robić poradniki, z tego względu, że wiecie, musimy ten czas dzielić poradniki takie i powiedzmy rzeczy, które Wam przekazujemy. Ja nie mówię, tu wiadomo, biblioteka, ktoś powie, o biblioteka na sprzedaż, to pewnie, że na sprzedaż, no a co, no a co? Jedne rzeczy przekazujemy zupełnie za darmo, mnóstwo rzeczy stworzyliśmy jako projekty, można powiedzieć, otwarte, z przekazaniem wiedzy i tak dalej, a niektóre rzeczy sprzedajemy i tak za symboliczne ceny, więc to jest chyba całkowicie normalne. A tak jak również to, że reklamujemy swoje produkty na naszym kanale, co niektórzy malkontenci próbują nam zarzucać, że reklamują swoje produkty. A co to? Nie, a co to nie można? Dobra, to takim już żartem, już jestem zmęczony po tej serii poradników. Kończymy, ale sam nie mogę się doczekać tego poradnika, jak go skręcę o tym urządzonku ciekawym. HID, Orange Book plus gest, tak? Plus czujnik gestów. Papa, moi drodzy, na razie.